Cześć kochani. Dziś od poniedziałku pogoda sprzyja robotom. Także od rana Sławek tutaj działa. Już powy-, powykopywał wszystkie dziury do słupków. Yy, trochę mu Perła zasypała z tego, co powiedział. On kopał, ona zasypywała za nim.
Ale już się nie zasypał.
<laughs> Więc trzeba poprawić. A teraz nosi sobie kamienie yy, do obłożenia. Tak jak tutaj zalewaliśmy te narożne, to też obkładaliśmy kamieniami, żeby usztywnić po prostu. Także nie widziałam nawet, że, że tyle już wykopał. Ja w pracowni dzisiaj od rana, a on mówi, idziesz nagrać, bo ja już kończę. <laughs> Dziury pokopane, zaraz będzie kamienie kładł. Tam już nawet ma po ten, po, poprzywożone kamienie, poprzynoszone. Właściwie to już prawie wszędzie ma poprzynoszone, tylko tutaj mu zostało. I właśnie poprawić tam, co Perła mu zakopała. <laughs> Perła to ogólnie jest taki kopacz. Jak Krecik, bo Perła przyjechała do nas y, po Kreciku, no jakieś niecałe pół roku, no to Krecik nawet nie pomyślał, że jest takie coś jak kopanie dziur, a jak Perła przyjechała, trochę podrosła, jak mu pokazała, tak teraz oboje kopią. Krecik to <clears throat> nigdy taki nie był do kopania. <clears throat> Tu jak będziemy zalewać, ja będę pewnie operator poziomicy jak zwykle. Sławek będzie lał i obkładał kamieniami. Kiedy?
Znaczy jutro chyba.
Yy, I tutaj jeszcze te maliny, tak rozmawialiśmy wcześniej. Yy, są trzy rzędy tutaj posadzone, one trochę już w sumie zielsko jest, ale wiemy, gdzie one są. O, tam jest na przykład cały rządek, ja to tak w sumie nie widzę, bo tak mi się słońce odbija. Co? Na jesieni je sadziliśmy. Takie młode tylko. Yy, I mieliśmy tutaj tak odgradzać właśnie od kur, ale stwierdziliśmy, że chyba je przesadzimy, bo tutaj szkoda zabierać tyle terenu tak naprawdę. Tu jest odtąd, tu jest pierwszy rządek, drugi i tam jest trzeci, także taki naprawdę duży kawał by odszedł, także no szkoda nam chyba trochę. I je przesadzimy tam koło bagna, koło lasku, tam kiedyś mieliśmy właśnie tak dużo malin i chyba wrócą na stare miejsce. Chyba tak będzie lepiej. <coughs> A tak to jak, <clears throat> jakbyśmy nie odgrodzili, to pewnie kury by no, pozjadały, poobdziobywały, pewnie nic by z tego nie było. No, my tak zawsze zbieramy. Jak z pola zbieramy kamienie na przykład, to zawsze wszystko się tutaj przywozi. Ostatnio jak zbieraliśmy z pola, to wszystko poszło pod tamte słupki, pod tamte ogrodzenie, także nawet tutaj nie przywoziliśmy, tylko od razu tam sobie kubkę zrobiliśmy, żeby było blisko. Zawsze u nas tych kamieni brakuje i tego gruzu, nie? A jeszcze teraz będą, będzie salon, przepraszam, taras robiony, to przecież też tam jeszcze fundamenty trochę pójdzie, nie?
Tam ile trzeba zasypać, jaki tam uskok będzie.
No. A jeszcze tam jest tak właśnie z górki trochę, także tym bardziej. No, a przy okazji porządek się zrobi.
Ten kawusie dzisiaj tu. Hmm. Kubek od kolegów z pracy, jak się zwalniał. <laughs> Patrzcie, używany cały czas. <coughs> Podusie to ja więcej używam. Ale wszystko się przydaje, dziękujemy. Krecik, czego ty tam szukasz? Jeszcze słupki mówi, że sobie powycina, bo tam y, z dwóch stron. Od czego są te słupki w ogóle? Od tir. Od naczepy tira. O. Także musi tam po, poobcinać z jednej strony. Tylko z jednej obcinasz, z drugiej nie, nie? Tak jak...
To takie wzmocnienie jeszcze.
No właśnie, to jeszcze bardziej będzie stabilne, jak jedną stronę zostawi, a drugą obetnie. Także zaraz będą iskry lecieć. Idę zobaczyć do psiaków jeszcze, bo dałam im jeść przed chwilą. I muszę zamykać, bo perła to taka mamusia, że im zjada. Bo one dostają trochę lepsze jedzonko. Teraz się nauczyły je. Oj, oj. O, chyba się najadły. <laughs> Jak tam łobuzki zjedzone? Nie zjedzone wszystko. No, nie zjedzone. Trzeba im czasami jeszcze pokazać, gdzie jest jedzonko. Wtedy to wcinają. No to perła możesz dojeść teraz. Nie zjadły. Stasiulka niespokojna. Ale co z tego? Już niespokojna jest któryś dzień. No dzisiaj tak jakby bardziej, no ale nic tam nie przeżywamy. No już się odzywa. Oj, kaszelek. Na wszystko przyjdzie pora. Dzisiaj już ferie się skończyły córce. Także psiaki trochę się nudzą, bo tak to przychodziła do nich rano już. Ja teraz weszłam do Stasiulki zobaczyć i wyszłam po prostu, bo Sławek już mnie wołał. No i zaczęły na mnie krzyczeć. Czemu się z nami nie pobawiłaś? Weszłaś i poszłaś? Co to ma być? Także teraz już towarzystwa potrzebują. Córka wróci ze szkoły, to będziecie biegać dzisiaj po podwórku, cieplutko jest to. Dzisiaj na podwórko pójdziecie. Wczoraj w domku je mieliśmy też. Ten to sobie siedzi i patrzy zazwyczaj. Nie jest brojus, tylko taki spokojny, chociaż teraz się rozbrykał trochę. A ten to normalnie wszędzie wchodził. Krecikowi zabawki już zaczynał brać. Także dwa różne charaktery.
<coughs> Oj, Heniu, tak, tak Zuzię podglądam, bo też już ten brzuch taki jej się wielki robi. Ale tylko podglądam. Już nie będę tak przeżywać, bo szkoda moich nerwów. Najpierw Perła, teraz Stasiulka, później Zuzia, tylko że o Zuzie to ja się tam tak nie martwię, zawsze sama rodziła, nie było problemów. Chociaż to też nie jest regułą, że zawsze było dobrze, to teraz będzie też dobrze. No. Tylko Stasiulka jest dla nas nowością, dopiero się uczymy, więc tutaj się troszeczkę bardziej martwimy. Normalnie woda się wylewa z tych słupków. Jak pamiętacie, jak mówiłam, jak przywieźliśmy, tak bardzo lało wtedy i te słupki były w takim... O, ile wody. Co? Krecik, opiekuj się. <laughs> I te słupki były utopione dosłownie w wodzie. Także pełno wody było, nawet jak pakowaliśmy. Do rękawów się lało, także dlatego teraz trochę takie kaszelki mamy. Ale już przechodzi. I zobaczcie, Sławek bez czapki. To znak chyba, że już lato idzie. On zawsze w czapce chodzi. A dzisiaj kurtkę ściągnął, czapkę ściągnął, łysinkę opala. Normalnie lato. Także jest nadzieja. Tutaj nad bagnem, za laskiem, yy, Sławek przygotowuje miejsce do malin, żeby właśnie tamte posadzić, yy, wykopać i posadzić tutaj, tam u kur w zagrodzeniu, gdzie będzie to nowe zagrodzenie. Yy, tak jak mówiłam wcześniej. Tutaj kiedyś ogólnie to właśnie był cały rządek malin. To ile masz? To tu jeden krzak, dwa. Tu krzaczek jeszcze jest i tu, tylko że mi tak pod słońce to nie widać. No, także tutaj z powrotem maliny wrócą, tu gdzie kiedyś były. Przemyśleliśmy, że bez sensu, żeby tam od kur tyle miejsca zabierać. Także znowu łopata w ruch. Wyciąga też tą trawę całą, żeby tutaj już nic nie było. I kurki się ucieszą. Znowu robota. <coughs> I tutaj ten płot, który już prawie leży, też będziemy robić po, po właśnie po ogrodzeniu chyba. No, w każdym razie w tym roku, nie wiem, czy po ogrodzeniu, czy po tarasie, czy jak, bo robota aż w kolejce czeka. No ale w tym roku chcemy to zrobić. Też właśnie słupków po to się więcej kupiło od razu, żeby właśnie też tutaj były. To tam do samego, do samych warzywników idzie ten płot.
A ogólnie ten płot jest po to, że sarny nam wchodziły do ogrodu, do sadu i obgryzały drzewka. Także nieraz wstaliśmy rano, a tam sarna nam chodzi pod oknem, drzewka poobgryzane. No i tak już cierpliwość się skończyła, no bo nie po to się robi, żeby sarny zniszczyły. Albo sobie rogami tarły o korę <clears throat> i też niszczyły. I w końcu jak płot postawiliśmy, to, to się uspokoiło. No postawiliśmy, a teraz się kładzie. Ale to to jest drewniane, to tam z trzy lata i więcej nie ma niż trzy lata ten płot, nie?
To zależy, który słup.
No, bo tak Sławek mówi, że mi jeszcze czasami wymieniał w międzyczasie, jak już taki słaby był, to... No ale tak ogólnie, no pewnie koło trzech lat ma. I co? I wszystko prawie leży, także teraz zostaną metalowe słupki. Raz, raz na dobre.
O, przedtem tu był ten płot. Tu był przecież, nie?
Tak, tu był płot właśnie gdzie ten. Jak to? No tak jak i do maliny tutaj. O, o tam, ale to nie widać stąd, taki słupeczek tam.
No to był słupek jak.
To tam szedł płot.
To prawie jak ten szczurek leci, o.
Tutaj w sumie co? Miały być drzewka jeszcze dalej sadzone, nie?
To jedno zostało.
Jedno zostało, no ale to no jednak maliny wrócą. No tak to u nas jest. Co my sobie zaplanujemy, to niekoniecznie, że tak będzie. A raczej na pewno tak nie będzie. <laughs> U nas plany powstają bardzo szybko, ale i bardzo szybko się zmieniają. No, ale nie tak, że sobie odpuszczamy, to na pewno nie. Jak już to szukamy najlepszego rozwiązania.
Ja to potrzebny malinkę na jesieni sadziłem. Też
No maliny właśnie na jesieni były sadzone tam u kur. I miało być dobrze, ale no teraz przemyśleliśmy, no nie, nie, nie będzie dobrze jednak. Tak myślimy. A później dopiero jak już kury będą, to dopiero to wszystko rozgradzać z powrotem. No szkoda roboty, bez sensu.
Muszę zawieźć kurą chyba, co?
No kury się ucieszą, ale będą miały radochę. I tak w ogóle się dzisiaj cieszą, bo tak ciepło. Na sweterkach. Sławek czapkę założył, to już w sumie, no nie wiem, zły znak. Idzie wieczór. Kawka. Telefon. Wiosna idzie, zobaczcie, przebiśniegi. <laughs> Perła, zjesz przebiśniega? Woda jaka piękna, tam wiadro jakieś pływa w rowie. Dobra, ale to nie dziś, bo trochę nie mam czasu. Jeszcze do pracowni, jeszcze na zakupy. Idę zobaczyć, jak się te kury będą cieszyć. Już tutaj jak trawka będzie, już się nie mogę doczekać, aż się fajnie zielono zrobi. Chociaż i tak już teraz nie jest tak źle. Już trochę kolorów świat nabiera.
O. Teraz to jakbyś na ten wyganiał byki na jakąś korridę. Tak czekają wszystkie. No. A tak na kupę im rzuciłeś znów.
Się rozgrzebił. On się nawalał gdzieś. Dolać. No już.
A jeszcze trochę będzie tego, nie? Teraz to jest dopiero jedna taczka. A co tak niziutko chwyciłeś te widły? Przyznaj się.
Pękaj.
Trzonek pęk.
Stary.
Sławek, ale ty się popisujesz? Najpierw wyżynarka, później siekiera, teraz widły. No same straty.
Wszystko ładnie.
Tam robalki, nie robalki, nie? No. A reszta gdzie? Na jajkach pewnie. Coś mało ich przyszło. Krecik jak tam wędruje. Ogon do góry. Jaka mała dziczka. Jak wygodnie. Najlepsza opiekunka na świecie, co? Pokaż się, opiekunko. <laughs> A ty znowu drzesz japę, co? A ty znowu. Ty znowu.
Mama, on zasypia chyba.
No zasypia, bo mu dobrze.
Czemu on tak mruczy?
Ojej. Tylko nosić na rękach. Jak będziecie urośnięci, to kto was poradzi, żeby nosić? Najlepiej. Dobra, Justyna, pilnuj go też. Ja idę jajka wybrać jeszcze.
A tego to się nie da upilnować.
<laughs> No, ten jest szybki. Tamten to taki spokojniutki, a ten to wszędzie wchodzi. Idę zobaczyć, jak tam kury porozgrzebywały, czy nie porozgrzebywały. Tam Sławek im nawoził tego dzisiaj. Sporo. Cały długi pas przekopał. Może jeszcze dzisiaj się uda trochę posadzić. A co to tak się zbiegły do mnie?
O, jeszcze dzisiaj nie dadzą rady tego opanować. Jeszcze ile zielonego mają. Ale też taczek ile poprzywoził. Także jeszcze na jutro będzie. I co, będzie podwójna ilość jajek dzisiaj? Zobaczymy. Idę wybrać, bo Sławek już karmi. Koziołek się wściekał. Co, zabawy z Kreciunkiem? <laughs> Krecik, ale tak trochę delikatniej może, to jest dziecko.
No, bo się zaczepi mi o czop.
<laughs> Kreciun!
Co? Z tym się przed chwilą bawił.
Tamten to już spał prawie, to wiesz.
<laughs> Ten sobie siedział, a ten go gryzł.
Dobra, bo nie dojdę do tych kur. Jest coś już jajek, coś tam jest. A to zaraz policzę. Wszystkie razem ile, to nie będę musiała liczyć tam. Ale ostatnio znowu jest trochę mniej. Parę dni było więcej. Teraz znowu trochę mniej. Więc przypuszczam, że dzisiaj jeszcze będzie ten dzień, co będzie mniej. Ile ja tu mam? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście. Dobra. dwadzieścia. dwadzieścia dwa. Przepraszam, koleżanko. Nie, nie dziob, nie dziob. O, ile tu masz jajek? dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Jeszcze raz zerknę, bo nie jestem pewna, czy wszystkie wyjęłam. dwadzieścia osiem. Dobra, wszystkie. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden. Nie dziob. O, dzisiaj będzie mniej chyba. trzydzieści trzy, trzydzieści pięć. O, dzisiaj będzie mniej. Chociaż tam ich leży. No, zobaczymy. trzydzieści pięć było, czterdzieści tu będzie. czterdzieści jeden.
czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem. Tu jest ładnie. czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć będzie tu. sześć. I jeszcze ostatnie. Ała, ała, ała. pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy. No, to raczej ten słabszy dzień. Ale i tak powyżej sześćdziesięciu. I jeszcze tam zawsze, o, no, sześćdziesiąt cztery. Tu zawsze jedna jajo znosi. Ostatnio nawet dwa tu były jaja. Kurki już jedzą, zadowolone. Elegancko. Co one tak lecą? A Sławek zszedł z paszą. <laughs> Teraz to jak smerf. Czapej, czapejka taka. Tylko nie ten kolor.
Przejmij Idźmy tu.
sześćdziesiąt cztery. No. No tak jest. Parę dni słabiej, parę dni lepiej. Dobrze. Aby tak cały czas było, to by będzie dobrze. Jeszcze. Ty je rozpieścisz i co? One, ja dzisiaj do nich weszłam, to krzyczały za mną.
Ale nie, jak go położyłam na ziemię, to sam do mnie przyszedł.
No ja się nie dziwię, jak tu ma takie luksusy, tak na rączkach noszony, miziany.
A ten wpadł do tam, do tamtego błota.
A ten chodzi tylko w kółko.
Uf, próbował wejść do skojca i wpadł.
Jakie łapulki w piasku całe.
Ten ma mokre łapulki.
I zaczepia. Jak to kurczę, szybko te psy pokazują charaktery. No dwa całkowicie inne. No i zaczepki. Ciekawe, czy jak będzie taki duży, jak jego tatuś, to będziesz na ktoś zadowolona taka? A? Ciekawe. <laughs> O.
Położę perła, go patrz, jakie ma mok- brudne, mokre łapy.
Wyschną. Krecik ucho.
A mama, a czemu on, mama, a czemu on takie?
Ogarnij się.
Już wiosną pachnie normalnie. Sławek wyciągnął glebogryzarkę, żeby tam jeszcze e, te bryłki zlikwidować pod maliny. Dzieciak lata. <laughs> Psy latają. No normalnie wiosna w powietrzu. A jak elegancko teraz. Mm. Jaka fajna, puszysta teraz. Tutaj wilgoci aż tak dużo nie ma widocznie, bo by mu się za mocno kleiło, by nie dał rady robić. A tu? Nie wiem, po co tu wykopał. Tu maliny chyba już nie. Muszę zapytać, po co. No, to już elegancko. Starczy. Kabla się pyta, czy starczy. Już naciągam. No, ciągnij. No już, kol... czekaj. Nie, dobra, wyrwało się chyba. Czy to tak wisiało? Działa? A, działa. To tylko spadł ten przedłużacz. No, bo tam kabel z domu pociągnięty. Tam z naszego salonu, tam gdzie beczka stoi, tam jest kontakt. No, trochę musiał narozciągać tych kabli. A powiedz mi, po co tam to jest wykopane? Co? Jo, pod tymi tujami to nie urosną maliny. Boże. A... Co? Nie. Chyba że odrobinkę. Troszkę może, ale... Chyba że tam pójdę przełożyć przez tą skrzynię. Ten kawałek to już se daruj tam. Perła mówi, że już lato. Pora troszkę nóżki zamoczyć. Co tak słabo dziś?
Już elegancko przegrabione do sadzenia. A ty musi wszystko naraz, nie? Już żyć nie może. Jeszcze będzie sadził chyba. Yy, to ja teraz też będę kończyć, pomogę mu sadzić. Yy, przypominam tym, którzy nie widzieli, że w niedzielę wpadł taki króciutki filmik, pod którym możecie zadawać nam pytania. Yy, odpowiedzi planujemy przygotować, myślimy, że w piątek, tak chyba po południu będzie na to czas, czy tam wieczorkiem. A filmik wpadnie w sobotę albo w niedzielę. Także jeszcze do piątku czekamy na pytania. Jeśli jakieś macie, to, to zapraszamy do zadawania. A na dzisiaj to tyle. Żegnamy się z Wami i do następnego. Cześć!